Witam Cię w kolejnym filmie z serii Matura podstawowa z kartą wzorów. W dzisiejszym filmie zakończymy już naszą maturę z maja 2021 roku. Pozostało nam ostatnie zadanie otwarte. Jest to zadanie za 5 punktów i zobaczycie, że za pomocą karty wzorów uda nam się zrobić całe to zadanie. Na koniec podsumujemy, ile punktów zdobyliśmy i zobaczymy, ile będzie to procent tylko za pomocą samej karty wzorów. Zaczynajmy. Zadanie 35. Punkty A równa się minus 20, 12 i B równa się 7, 3 są wierzchołkami trójkąta równoramiennego ABC, w którym AC równa się BC. Wierzchołek C leży na osi OY układu współrzędnych. Oblicz współrzędne wierzchołka C oraz obwód tego trójkąta. Te liczby są dość duże, więc możemy sobie spróbować narysować jakiś tam układ współrzędnych, ale na pewno to nie będzie dokładne. I tak nie polecam <laughs> rozwiązywania graficznego takiego zadania. Nie jest ono w ogóle zaliczane na maturze. Dobra, ale narysujmy sobie taki prowizoryczny, może nie aż tak prowizoryczny, układ współrzędnych. Tu mamy x, tu mamy y. Nie będę zaznaczać skali, no bo właśnie nie wiem, jaka ta skala byłaby tutaj dobra. No ale powiedzmy tak, łatwiej nam będzie zaznaczyć gdzieś tam punkt A minus 20, czyli gdzieś tu daleko, i 12, czyli powiedzmy, że gdzieś tu będzie A. Punkt B 7, 3, czyli załóżmy, że gdzieś tutaj, to jest wszystko bardzo niedokładne. No i wiemy, że wierzchołek C leży na osi OY, czyli on gdzieś tutaj będzie. No tu nam się nie wydaje, żeby on był taki równiutki, żeby nam wyszedł, bo ten trójkąt ma być równoramienny, jak pamiętamy. Tu raczej nie wyjdzie, bo to będzie im dalej, bok BC i bok AC będą coraz dłuższe i to nam nie wyjdzie, bardziej tu gdzieś bym myślała. Narysuję go tutaj, nie zaznaczam specjalnie żadnej skali, żeby nie było nieporozumień po prostu. Okay, zawsze są specjalnie takie dziwne liczby podane, żeby tego się nie dało łatwo narysować. Zapiszę sobie jeszcze raz, że A to było minus 20, 12. Taki rysunek w ogóle polecam robić w brudnopisie, bo on nam nic nie wnosi tak naprawdę do zadania, dałoby się je bez rysunku zrobić. I C równa się. Nie znamy współrzędnych C, a mamy je obliczyć, więc powiedzmy nazwijmy je sobie x, y. Ok, sobie dorysuję tutaj, że gdzieś tu jest ten trójkąt.
No ale wiemy, że C leży na osi OY. Tak, jak na rysunku sobie to zaznaczyłam, no to w takim razie nasza współrzędna x będzie równa 0. To od razu mamy. Czyli możemy od razu sobie zapisać, że C to jest 0y. Co następnego wiemy? Wiemy, że AC równa się BC. Tak? Z tego tutaj wiemy. AC równa się BC. Ok. Ile to jest AC? Ile to jest BC? Spójrzmy w kartę wzorów. To jest właśnie nasza geometria analityczna, czyli geometria w układzie współrzędnych. Przejdźmy sobie do strony czwartej. Jest. Od razu mamy odcinek AB i długość odcinka. Punkty AB, one mają jakieś swoje współrzędne x, a, y, a, x, b, y, b. To mamy współrzędne x-owa końca odcinka odjąć współrzędne x-owa początku do kwadratu, dodać to samo z y-owymi do kwadratu, całość pod pierwiastkiem. Brzmi skomplikowanie, ale spróbujmy to od razu zastosować u nas. Czyli jakbym sobie chciała policzyć w takim razie AC. Czyli koniec mamy C, czyli tak. Współrzędna x-owa C odjąć współrzędna x-owa A, czyli minus 20 do kwadratu, dodać współrzędna y-owa, tu mamy po prostu y, odjąć współrzędna y-owa A, czyli 12 do kwadratu, całość pod pierwiastkiem. Ok. Minus z minusem daje plus, czyli tu mamy 0 plus 20, czyli po prostu 20 do kwadratu. Tu zostaje nam y minus 12 do kwadratu. Możemy to rozpisać jako mnożenie dwóch nawiasów, albo możemy wrócić do karty wzorów i trochę wyżej minęliśmy wzory skróconego mnożenia. Konkretnie nam będzie chodziło o ten wzór a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. U nas a to jest y, b to jest 12. Czyli co mamy? Y kwadrat odjąć 2 razy y razy 12, dodać 12 kwadrat. Całość pod pierwiastkiem.
20 do kwadratu to jest 400. Dodać y kwadrat. 2 razy 12 to jest 24 y. 12 do kwadratu to jest 144. Pod pierwiastkiem uporządkujmy to sobie. Zacznijmy od y kwadrat minus 24y plus 400 plus 144 to jest 544. Całość pod pierwiastkiem. Na razie tyle. Nic więcej za bardzo z tym nie zrobimy. Policzmy sobie, tu już przejdę teraz tutaj, BC. Na tej samej zasadzie, z tego samego wzoru. Czyli teraz mamy tak. 0 odjąć 7 do kwadratu, dodać y odjąć 3 do kwadratu pod pierwiastkiem. Ogólnie ta kolejność tutaj nie ma znaczenia tak naprawdę. 0 minus 7 to jest minus 7 do kwadratu. Dodać. No i znowu ten sam wzór skróconego mnożenia co wcześniej, czyli mamy y kwadrat odjąć 2 razy y razy 3, dodać 3 do kwadratu i całość znowu pod pierwiastkiem. Ok. Minus 7 do kwadratu to jest to samo co 7 do kwadratu, czyli 49. Dodać y kwadrat, odjąć 2 razy 3 to jest 6y, dodać 3 do kwadratu, czyli 9 pod pierwiastkiem. No i znowu uporządkujmy sobie to tak samo jak poprzednio, czyli y kwadrat odjąć 6y, 49 dodać 9 to jest plus 58. Ale my wiemy, że AC równa się BC. A, ogólnie, tu już zdobyliśmy pierwszy punkt. <laughs> Za to ja tego nie powiedziałam na głos, ale to się zmieniło w punktacji. A za C już był pierwszy punkt. W momencie, jak zaraz zapiszemy, że AC równa się BC, to wiemy, czyli to, co nam tu wyszło, za to już jest drugi punkt. Od razu, nawet nie trzeba tego wyliczać, po prostu za to już jest drugi punkt. No ale wyliczmy to sobie. Pozbądźmy się pierwiastków. Po prostu podnieśmy to do kwadratu. Możemy to zrobić, bo po prostu dwa pierwiastki są sobie równe, jeżeli to, co jest pod pierwiastkiem, jest sobie równe. Czyli mamy y kwadrat minus 24y plus 544 równa się y kwadrat minus 6y plus 58. Ok. No to myślę, że wszystkie y na jedną stronę, wszystko co bez y na drugą stronę. Ale popatrzmy, tu jest y kwadrat i tu jest y kwadrat, więc możemy sobie je od razu skrócić. To jest to samo po tej samej stronie. Czyli tu nam zostaje minus 24y, minus 6 zamienia się na plus 6y, Tu było 58 i plus 544 przenosimy na drugą stronę, czyli mamy minus 544. Ok? Wyliczmy to sobie. Minus 24 plus 6 to jest minus 18y. 58 minus 544, możemy sobie to na kalkulatorze sprawdzić, to jest minus 486. Podzielimy sobie to na minus 18 i o dziwo to się bardzo ładnie dzieli i wychodzi nam 27. Ten y to było, o tu jeszcze widać, nasza współrzędna y punktu C, czyli w takim razie C wychodzi nam 0,27. I mamy kolejny punkt. I mamy też zrobioną pierwszą rzecz z naszego polecenia, oblicz współrzędne wierzchołka C. Druga rzecz, którą mamy zrobić, oraz obwód tego trójkąta. Obwód trójkąta, to jeżeli sobie popatrzymy w kartę wzorów, przejdziemy sobie do planimetrii. Planimetria jest niżej, już nie będę szła do naszego spisu treści. Ok, obwód trójkąta. Możemy sobie sprawdzić, jest to suma boków po prostu tego trójkąta. Ok, wróćmy do naszego zadania. Nasze boki AC i BC były takie same, więc wystarczy, że sobie do jednego pierwiastka, który nam wyszedł, podstawimy ten y, który już obliczyliśmy. Powiedzmy, że do tego. Ok, przejdźmy sobie niżej. Czyli mamy tak. W takim razie długość AC jest taka sama jak długość BC i to się równa, załóżmy, że ten pierwiastek. Y jest równe 27, czyli mamy pierwiastek z 27 do kwadratu minus 6 razy 27 plus 58, pierwiastek do końca. 27 do kwadratu to jest 729. 6 razy 7 to 162 plus 58. Po dodaniu i odjęciu wychodzi nam pierwiastek z 625, czyli równo 25. Ok, czyli długość AC i BC jest równa 25. Na długość AB musimy wrócić do góry. Wy tego możecie nie widzieć, ale ja już to widzę, więc tutaj nam przypiszę, że A równa się minus 20 i 12, B równa się 7, 3. Ok. I w takim razie wracamy do naszego wzoru na długość odcinka.
No to od B. Dobra, czyli 7 odjąć minus 20 do kwadratu, wróć do kwadratu, dodać 3 minus 12 do kwadratu, całość pod pierwiastkiem równa się 7 minus minus, czyli to jest plus 20, czyli mamy 27 do kwadratu, plus 3 minus 12 to jest minus 9 do kwadratu. 27 do kwadratu to jak wiemy, już przed chwilą liczyliśmy, to jest 729. Minus 9 do kwadratu to to samo co 9 do kwadratu, czyli 81 pod pierwiastkiem, czyli wychodzi nam dokładnie pierwiastek z 810. To jest to samo, co pierwiastek z 81 razy 10, 810. No, możemy sobie tak zapisać. W takim razie możemy przejść do potęg i pierwiastków w naszej karcie wzorów. To było wcześniej. Chodzi mi dokładnie o to. Jak wiemy już, pierwiastek możemy zapisać jako potęgę, więc to będzie tak samo działać. Czyli jeżeli mamy jeden pierwiastek z mnożenia, to możemy to sobie rozłożyć jako dwa pierwiastki osobne. Czyli u nas byłoby to, że mamy osobno pierwiastek z 81 razy pierwiastek z 10, no a pierwiastek z 81 to jest po prostu 9. Czyli wychodzi nam 9 pierwiastków z 10. No to obwód to jest długość AB, dodać AC, dodać BC, czyli AB to jest 9 pierwiastków z 10, dodać 25, tu dodać 25, czyli to będzie 50, dodać 9 pierwiastków z 10. Pamiętamy, pierwiastków nie dodajemy do liczb bez pierwiastków. Tak naprawdę jeszcze jeden punkt dostaliśmy, znowu nie powiedziałam, ale zaznaczyłam na pewno tutaj za policzenie samej długości AB był jeszcze jeden punkt. No i tu dostaliśmy ostatni, piąty punkt. Wszystko z karty wzorów. Łącznie za te wszystkie zadania dostaliśmy 19 punktów. Ta matura była dość maturą specyficzną, nie była na 50 punktów, tylko na 45, więc jeżeli sobie obliczymy, to 19 z 45 punktów to 42,22%.
Jest to już zdecydowanie wystarczająco, żeby zdać. Więc nawet jeżeli nie wszystkie zadania były dla Was jasne, to tak naprawdę my mamy 5 punktów zapasu, bo zdanie jest już od 14 punktów. W takim razie z samą kartą wzorów, z wykorzystaniem minimalnych umiejętności, jesteśmy w stanie zdać już maturę. Zapraszam Was do innych filmów na moim kanale, innych związanych właśnie z kartą wzorów, które być może pojawią się również w przyszłości. A na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w następnych filmach Matmy z Agatą. Cześć!